Przedstawimy Państwu drugą część filmu dokumentalnego pod tytułem Wrócili z nieludzkiej ziemi, zrealizowanego dla Telewizji Polskiej przez Jadwigę Chmielowską. Film, który nadajemy z okazji przypadającej 10 lutego 69. rocznicy pierwszych masowych deportacji Polaków w głąb Związku Radzieckiego, dotyczy zsyłek osób skazanych już po zakończeniu II wojny światowej za działalność przeciwko władzy sowieckiej. Cierpienia tych ludzi, z których wielu zmarło na tej nieludzkiej ziemi, nie różniły się wcale od losów wcześniejszych zesłańców. W filmie wykorzystano fragmenty zapisków sowieckich pod tytułem Inny świat Gustawa Herlinga-Grudzińskiego.
Posadzili nas na ten okręt. Na okręcie znów był straszny tłok. Okręt ruszył. Nie zdążył ujechać nawet pół dnia. Trafił gdzieś na skałę. Zaczęła się panika, woda się zaczęła do niektórych komór wdzierać. Na pokład chcieli wyskoczyć, absolutnie zaczęli strzelać. No wreszcie przyszły holowniki, wciągnęły to do portu. Okręt remontowany był 10 dni, a myśmy tam siedzieli. Jedzenie dawali kiepskie. 400 gram chleba i raz zupę. Jak to wyglądało? Brygadą wyskakiwało się na pokład pojedynczo i od razu dostawało się chleb, który się zapychało pod pachę, pod koszulę. Dostawało się miskę z tymi pomyjami, bez łyżki, bez niczego i na kolana. I tak 8 piątek, 30 sekund na opróżnienie tej miski. No nie było to gorące. To było raczej zimne. Bez łyżki to się prawie wypiło, ręką się resztę wygrzebało, do widzenia. Drugim włazem się szło w dół. To jedyny ten chleb był. Wreszcie ruszyliśmy w kierunku Magadanu, to znaczy na Kołymę. Na drugi dzień stwierdzono, chleba zabrakło, ale będziemy dawać zamiast chleba zacierkę. Zacierka wyglądała w ten sposób, że do beczki wsypywano mąkę, jakieś 20-30 centymetrów od dna, duże beczki to były. A obok stał wojskowy kocioł taki do zagotowania wrzątku. Jak wrzątek się zagotował, zalewali mąkę, potem to rozmieszali trochę i taki klej to już było, prawda, do jedzenia.
No jak przyjechaliśmy tam na Kołymę, wszyscy strasznie byli już wynędzniali, bo to 15 dni na tym okręcie, gdzie normalnie to się 5 dni jedzie. Wreszcie nas tam znów do takiego olbrzymiego punktu rozsylnego. To cały kombinat, wszystko podzielone drutami na kwadraty. Przy czym taką jednostką to było 9 kwadratów. 8 kwadratów z barakami dla więźniów i w środku 9 to było kuchnia, stołówka i tak dalej. I tak taka dziewiątka przy dziewiątce, przy dziewiątce, przy dziewiątce i tak hektarami. Tysiące ludzi tam przyjeżdżało.
Pracowałem już w kopalni, mi się liczył jeden dzień za 3 dni i na tym uzyskałem 4,5 miesiąca skrócenia wyroku i dostałem się później na zsyłkę, która była bezterminowa. Nazywała się wieczna zsyłka.
Na Kołymie minus 50 to było tak mniej więcej bardzo często w grudniu, w styczniu. Były nawet i temperatury poniżej, ale to już rzadziej. Normalnie ci, którzy pracowali na powierzchni, to znaczy nie w głębi kopalni, to byli przy 50-stopniowym mrozie, nie wychodzili. Ale jak było 49, to wychodzili. W kopalni była praca o tyle ciężka, że trwała bardzo długo. Na dwie zmiany, zmiany na miejscu i sam pobyt na dole to był warunkowany wentylacją. Gdyby odcinki, które na przykład się wentylowały szybko, to prawie 12 godzin się siedziało tam. Ja pracowałem jako wiertacz. Miałem taki młotek pneumatyczny, teleskop się nazywał. Ten młotek ważył 52 kilo. Ja w tym czasie 50 nie ważyłem.
Okienko mojej celi wychodziło na zonę i przytknąwszy twarz do zimnej kraty, mogłem ogarnąć wzrokiem część baraków z kuchnią i łaźnią. Obok mnie, w sąsiedniej celi, umieszczono policjanta ze Śląska, prostolinijnego i uczciwego człowieka o szerokiej, trochę mongolskiej twarzy, który z nieznanych nam bliżej powodów ukrywał w obozie swe prawdziwe nazwisko i zawód, uchodząc powszechnie za górnika.
Dopiero po 20. zjeździe, kiedy już Chruszczow zawładnął sekretariatem Komitetu Centralnego, w kwietniu zwolniono mnie z Z dalszego przebywania na zesłaniu. Zesłanie zresztą było bezterminowe, nie było określone, jak długo ma być. Efekt był taki, prawda, że wtedy, w tym czasie już się zacząłem trochę starać o powrót do Polski. Nie miałem żadnej łączności z domem, ponieważ z domu z Wilna wyjechali i nie miałem adresu. Więc zwróciłem się do ambasady w Moskwie i po pewnym czasie przysłali mi adresy mojej rodziny właśnie tu w Gliwicach i w Bytomiu. No jeszcze trwało pół roku, nim to wszystko, nim dokumenty się załatwiło. Wyjechałem w grudniu 56 roku, a w styczniu 57 przyjechałem do Polski.
8 października 1993 roku Prezydium Grodzieńskiego Sądu Obwodowego Republiki Białorusi orzekło, że skazanym w tej sprawie należy odmówić rehabilitacji. Uznało tym samym zasadność wyroku Sądu Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej, skazującego obywateli polskich na karę śmierci i wieloletni pobyt w łagrach.